Cześć misiaki, mam dzisiaj dla was bitwę. A, nie powiedziałem kto. Miku z tej strony, tak? No, jakbyście nie wiedzieli. Mam dzisiaj dla was bitwę w wykonaniu yy, tak zwanego Miniego, czyli M R C K kropka P L. Yy, dzisiaj dosiada sto trzynaście, dziesiąty tier chiński, ciężki. Zobaczymy, jak ta maszyna sprawdza się w boju. Yy, działko zamontowane na, na tym czołgu to sto dwadzieścia dwa milimetry, średnie obrażenia czterysta czterdzieści na dwieście czterdzieści dziewięć penetracji. Na goldzie penetracja wzrasta do trzystu czterdziestu, no i haeki to jest pięćset trzydzieści na sześćdziesiąt osiem. Jak widzicie, Mini tutaj wozi wszystkiego po trosze, trochę pepeków, mniej więcej takie same ilości przy, yy, pocisków premium, no i haeki prawdopodobnie na artylerię albo na zbicie kapa. Dodatkowo ma zamontowaną złotą głośnicę, yy, co się przydaje na czołgach ruskich i chińskich, szczególnie dziesiątego tieru, gdyż te lubią się szybko i łatwo palić. Yy, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę to jest maksymalna prędkość tego czołgu, więc można szybko i łatwo przemieszczać się z jednej strony mapy na drugą. Pancerz sto dwadzieścia z przodu, dziewięćdziesiąt przy boku, siedemdziesiąt z tyłu, wieżyczka z dwieście czterdzieści z przodu, sto sześćdziesiąt z boku, osiemdziesiąt z tyłu, więc widzicie, po kształcie wieżyczki nawet nie warto w nią celować. Lepiej walić w kadłub, który też tutaj z boku jest ładnie skontowany, więc będzie ten czołg naprawdę ciężko przebić czasami. Więc trzeba znać po pierwsze weak spoty, po drugie trzeba walić w niego, w jego słabe, słabą część, czyli dolną płytę. Mini tutaj od razu yy, dosyć yy, niesztampowo jak na, na, tą, jak na ten czołg pojechał na górkę. Od razu się wbił. Ma tutaj E pięć od tyłu. Pierwszy strzał, no, po, powyżej średniej. E pięć się odgryza, niestety odwróciła wieżyczkę, prawdopodobnie zaraz dostanie parę strzałów od kolegów. Tutaj celowanie ładne w dolną płytę, no i Godzilla wykańcza tą E pięć potężnym strzałem za, yy, podejrzewam, coś około tysiąca. Jest i Fox sto pięćdziesiąt pięć, może Mini zdąży obrócić szybko wieżę i, i strzelić tego Foszka. Niestety ten zniknął, to będzie strzał na pałę. No, raczej chyba nie trafiony. Zobaczymy dalej. Tutaj po drodze widzieliśmy stała Jaćka E sto. Po drugiej stronie stoi ten Foszek, a reszta drużyny się jeszcze nie świeci. I to jest niedziwne, bo spójrzcie na składy, jakie są, jaki ma przeciwnik. Zostały praktycznie same te deki oraz jeden ciężki czołg, który dużo nie może działać, więc tak naprawdę pewnie wszystko się rozegra w obrębie bazy wroga. Jest i kolejny Foszek sto pięćdziesiąt pięć. Po nerfie ta, ta, ta bitwa jeszcze była rozegrana na, na wersji osiem dziesięć. Podobno ten, tego, ten czołg znerfili, chociaż ja, bo go posiadam, osobiście nie odczuwam tego nerfa. No cóż z tego, że mu zabrali jeden silnik, który i tak, co i tak e, pozwala mi zapieprzać na sporą prędkością tysiąc koni mechanicznych, to nie jest tak mało. <clears throat> No ewentualnie odczuwam delikatnie trafianie w te weak spoty, no ale trzeba było. Jest ich drugi foszek, znaczy ten pierwszy. Lekko mu dupka wystaje. Ale to wystarczyło, żeby Mini go zdjął. Bo za, za tym foszkiem stała E cztery, która gdzieś tam chowa za kamyczkiem, to jest ten z ruchomą główką. Tedek amerykański. Teraz czeka aż esetka, Mini czeka aż esetka wyświetli tylko tego Tedeka. Pojawia się... Co się pojawia? Foch. A, to ten foszek ucieka. Foch ucieka do bazy. Jaćka gdzieś tam się chowa, chyba chowa za, za tymi kamieniami, chyba że się już wycofała. Ale wątpię, że to jest, to jest kolumbryna i ją by można było szybko wypatrzyć, jakby się cofała, więc pewnie tam się schowała i czeka. Boi się wyjechać. Mini tutaj podjeżdża delikatnie pod spód i widzi na, na skraj tego wzniesienia i zobaczył Su sto pięćdziesiąt dwa, które od razu zeszło po dwóch strzałach. Chłopak źle się przykampił. Teraz trzeba chwilę poczekać, aż, aż Mini zniknie z radaru. Widzicie, Arta w niego od razu zsunie parę pocisków. Jest Lorka, jest M pięćdziesiąt trzy na M pięćdziesiąt dwa oraz T dziewięć dwa, więc dosyć potężna artyleria. Po naszej stronie jest T dziewięć dwa oraz G W Tiger czerwony, który więc dużo nie zdziała. Tutaj ucieka ta E cztery, niestety jest poza zasięgiem widzenia Miniego. Jest i obiekcik dwa sześć osiem, tutaj Mini zdążył przycelować. Arta cały czas strzela na, na, na ślepo, w, tam gdzie stał Mini. Tutaj jest dziwny strzał od czołgu Dwidmo. Więc teraz trzeba się wycofać, wycofać, że skoro ten czołg go widzi, to pewnie też artyleria go widzi. Tutaj strzał jeszcze na szybko w obiekta i wycofanie. No teraz się dopiero zapaliła żaróweczka, że Mini się jednak świeci ponownie. Podjechanie troszeczkę bliżej. Lekki side scrap, żeby mieć przestrzał od tego obiekta. Strzał wchodzi w ciemno. Nie, Mini woli nie ryzykować. Tutaj zobaczył, gdzie przeleciało te, gdzie, gdzie przeleciał pocisk. Ja bym, ja bym próbował tam walnąć w ciemno, bo tam było widać smugę tego pocisku, ale cóż. W sumie może słuszne, bo tych pocisków nie jest dużo. Więc Mini woli ich nie, nie marnować. Też zależy od stylu gry gracza. Pojawia się W T F A K. Jeden z dwóch, który y, pomaga zdjąć naszego Auf Panterę. Mini nadal czeka, aż coś się pokaże po lewej stronie. Prawa strona niestety nam, nam lekko wyparowała. Został tylko Godzilla oraz W Z sto dwadzieścia. Każdy wyjazd w stronę, gra, w stronę wroga skończy się pewnie śmiercią. Jest i E siedem pięć, które siedzi tutaj za skałką. Mini postanowił zjechać do niego. Zaświecił się, mam nadzieję, że nic go nie trafi w tym czasie. Podjechanie przy krzaczkach. Za kamyczek, tutaj bym mógł pojechać z lewej strony. Dokładnie podjechanie do tego E siedem pięć. Zajechanie, strzał, podjechanie jak najbliżej. O, dokładnie wtedy masz, ma pewność, że wróg strzeli w wieżę. Przeładowanie, strzał.
Ojojoj, ojojoj, coś się buja, coś się buja, czemu tak się buja? Przez to, przez, przez to bujanie nie trafił chyba w tego E siedem pięć, znaczy dobija go T dziewięć dwa, artyleria, podjechanie do przodu. Teraz trzeba uważać, bo tam po lewej będą stały pewnie T D ki na tych wzgórkach. Jest i W T F A K, który właśnie strzelił, widać to po smudze dymu, który się rozszedł wokół niego. Jest artyleria, pierwsza z trzech, strzał, schodzi na jeden pocisk. W T F A K zobaczył, że tutaj jest mini, od razu wyjechał na niego, pierwszy strzał, no dosyć nisko, dwieście dwanaście. Sam dostaje parę, parę, parę oklepów. Strzał od miniego. Chyba teraz ładuje po prostu, więc już nie ma co robić. Jeszcze jeden, drugi strzał został na ogryzku. Arta walnęła, nie wiem czy to nasza, czy przeciwnika, P C T. Yy, nie, to przeciwnika. W T F A K schodzi, yy, a mini zajeżdża yy, przeciwników po prawej stronie. Yy, chłopaki już zajechali też yy, artylerię w bazie. Praktycznie gra już jest wygrana, została jedna artyleria plus yy, trzy T D ki i tutaj jeden foszek. On się chyba ładuje jeszcze. Tutaj ładnie będzie przymierzenie foszka. Wystaje ten weak spot. Foszek się schował. Nie jest głupi. Jest i druga arta. Godzilla tyłem, raczej boczkiem. Już nie wie gdzie uciekać, dostaje strzał z każdej strony. Schodzi W T F A K sto. Zostaje sama Godzilla z foszkiem. Tutaj mini stara się przycelować w weak spot tego, tego, tego yy, focha. Niestety ma bardzo słabe opuszczenie wieży, więc postanowił strzelić w Godzillę. Zostaje sam Francuz. To już raczej jest formalność, teraz tylko kwestia, kto go zabije, czy, czy E pięćdziesiąt, czy Mini, czy ten z tyłu Godzilla. Jest i celowanie w weak spot, strzał, Foszek schodzi, piękna gra, cztery fragi, cztery tysiące siedemset widocznych obrażeń. Zobaczmy, jak to wygląda na wynikach końcowych, a nóż widelec może Mini zdobył coś więcej. A wyniki wyglądają następująco. Wbita masterka, więc to już jest plus dla Miniego. Kolejny czołg z małą M-ką w rogu będzie się pysznił na wynikach, na wynikach zestawień jego umiejętności. Oraz Sniper. Jak widzieliście, bardzo ładne strzały. Zawsze jeśli był wcelowany, to wchodził ten strzał na trzysta dziewięćdziesiąt siedem, na brutto, przepraszam, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset kredytów, pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem expa. Na bonusie to, to jest razy trzy, plus pewnie będzie konto premium na trzysta tysiąc sto siedemdziesiąt jeden, więc nie jest źle jak na czołg ciężki. Zadanych obrażeń ponad pięć tysięcy, więc jak mówiłem, parę poszło w ciemno jednak. czterech przy-, przeciwników ubitych, czternaście strzałów wystrzelonych, z tego czternaście trafiło. Stąd ten Sniper. Odbitych dwa tysiące trzysta dziesięć, troszeczkę też poszło od, od, od tego E siedem pięć, parę też strzałów od arty.
Na czysto sześćdziesiąt sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt sześć kredytów. No bitwa niezła, bitwa fajna, jeśli chodzi o kredyty, jak na dziesiąte tiery, to jest naprawdę bardzo fajny zarobek. Widzicie, pociski nie są drogie, tak samo jak i sama naprawa, więc można coś na tym czołgu nawet pozarabiać. Tutaj tylko jeden trzy tysiące za sprzęt eksploatacyjny, to chyba było za, z tego co pamiętam, za naprawę. No właśnie, bitwa bardzo fajna, mam nadzieję, że mini coś mi jeszcze wyślesz, bo widzę, że wysyłasz rzadko, ale jak wysyłasz już taka z przetupem. Wam serdecznie dziękuję, trzymajcie się ciepło, cześć.